Miau! Niecny plan nareszcie zadziałał! Nareszcie, nareszcie powstrzymałam Apple White i Duchess! Słuchaj, po co wymieniać ich nazwiska? Najważniejsze, że je zabrałam i zamknęłam w lochu, związane bez żarcia i picia na czterdzieści osiem godzin! Juhu! Ponieważ Duchess dostała kulę mocy od Raven i zrobiła jej kopię. Tamtą kulę oddała, zapomniała o kopii, nie? Nagle wyjęła ją z kieszeni, nie mogła odkleić, to ja ją wzięłam, poczułam mega moc. No i stałam się zła. Aleluja! Stop. Stop. Tadam! Eee, przejdźmy może do rzeczy. Na szczęście zrobiłam z nią porządek. Zaraz zobaczycie, gdzie ona jest. Jezu, ale będzie siara! No a tymczasem...
Eee, e, gdzie ja jestem? Eee, czemu ja się za kiblu?
Spłuczka toaletowa!
Eee,
Sami widzieliście! Mówiłam, że będzie siara. Nie wytrzymam! Będzie siara! Nie, sprawdzę, co one robią tam na monitoringu. Apple, czemu my się tak drzemy? Przecież my nie mamy nic na gębie.
Ano?
Miau, całe szczęście! Ha, ha, ha.
To ja może sprawdzę, co tam u dziewczynek.
Ja teraz trzeba przekręcić. Czego chcesz, wiedźmo? Ciebie, Apple.
Eee...
Mm. Tak, ciebie. A, Apple, nie odchodź! Ała! Idziemy. Idziemy, nie marudź. I leżeć. Ała. Znaczy, czekaj. Um, położymy może cię tutaj. O tu, tu, tu. O tu gdzieś. Laila! Laila!
Eee, idę, idę!
No a gdzie jest spłuczka toaletowa? Tu jestem. Okej. Ale to, że spłuczka toaletowa będzie gadać, to ja się tego nie spodziewałam.
Paluszki!
X D. Laila! Tu gdzie ta dziewczyna ma łeb? Paluszki!
Halo? Cześć, Apple.
Mm.
Mm, ty zdrajczyni!
O Jezu, Laila, gdzie ty byłaś? Uch. Laila, masz...
W toalecie, a gdzie indziej?
Ma, masz papier toaletowy?
E, nie, a...
A to, co zwisa z twojego tyłka, to co to jest?
E, nic nie widzę.
No weź, wyjmij to!
A no, faktycznie, przecież byłam w toalecie. A co mam z nim zrobić?
Co cię to interesuje?
To jak inaczej mam z tobą współpracować?
Daj mi spokój, ja tu rządzę!
A, to za debilka. To dalej. To bolało! To bolało!
E, czemu ja tak śmiesznie leżę?
Nie pytaj się mnie.
Mm, nic nie wiem.
To był twój pomysł, żeby ją tak położyć. Ech, rozkładamy koc. O matko święta, Laila. Mm, masz ten papier toaletowy?
E, em, nie wiem.
Jak to nie wiesz? Przecież go przyniosłaś.
Nie pamiętam.
Ech. Ech, no, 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 prawie, prawie. Super. Teraz trzeba położyć Apple. Ech. Tak, kość tak. Nogi, dobra, wszystko się zgadza. Dobra, teraz złóż ręce.
Czemu ja nie mogę w tym czasie uciec?
Masz jakiś problem. Zawijamy. Jak mumię. Prawda, Laila?
Co?
Tylko śmieszniej.
E, co ty z nią robisz?
Nie, nie miało zakrywać jej ust. To zrobi papier toaletowy.
Co?
Pstra! Dobra, dawaj ten papier.
Sama ją to zawiąż.
Nie, ty.
Ty! To był twój pomysł.
Ty! I koniec, kropka.
Ty! No dobra. Hmm, wyglądam jak jakaś idiotka. Ty zdrajczynio!
No to już nie moja wina. Trzy, cztery.
E,
Idziemy.
czy to na pewno dobry pomysł?
Na pewno.
Ała! Moje plecy!
Usadowimy ją teraz. Mm.
Weź im dać jakiś widelec.
Po co?
Tak dla siary.
Eee, dobra, coś wykombinuję. Mm. Okej, masz. Co?
Co? Suszarka, co to ma być?
Nie podoba ci się coś?
Ehm, ee, tak troszeczkę.
Mm, masz tu, warzywami.
Eee.
Jabłkami masz, masz, mar marchewką dostaniesz.
Jabłka!
Teraz, a teraz tym. A teraz tym. Ty, ty, i tym, i tym. I ty dostaniesz. Gdzie ten durny kociak? Pff, dostanie tym psem. Aha. Psorożec. Fu.
Masz to czy nie?
A, masz. Ła! Prawie dostałam wykałaczką.
A jak coś powie bez pozwolenia, to ją uduszę.
Dobra, zacznijmy przesłuchanie. Czekajcie, gdzie ja to miałam? Mm. Ha, zaraz. O, mamy.
Wyłącz to!
A no dobra. Hmm. I nic z przesłuchania. Okej, gadaj. Mm.
Jak ona ma to powiedzieć, skoro ma zawiązaną gębę?
Przykładaj wykołaczkę, nie marudź. Okej, zdejmę ci tą maskę. Nareszcie mogę coś powiedzieć.
Nareszcie mogę coś powiedzieć!
Ona nie miała, nie możesz tego mówić.
Mam takie pytanie.
Tak?
E, czemu te marchewki tu leżą?
Dla siary.
E, aha, dobra.